Witam Państwa serdecznie, nazywam się Wojciech Harkiewicz, jestem właścicielem firmy 7bar. Zajmujemy się zmniejszaniem zużycia energii przy produkcji i poborze sprężonego powietrza. Zapowiadając ten film, wspominałem, że powiem o doborze sprężarek, jakie przesłanki powinny temu przyświecać i jakie są tego skutki. Nie jestem w stanie tak szerokiego tematu opowiedzieć w bardzo krótkim filmie, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, jak to jest istotne. Średnie życie sprężarki w Unii Europejskiej to jest około 15 lat. W Polsce notujemy w oparciu o zmierzonych około 600 maszyn ten wiek na poziomie około lat 20. W związku z tym decyzja o wyborze sprężarki skutkuje tym, że odbywa ona specyficzny wyrok 15 albo nawet 20-letniej pracy w warunkach, które im zaprojektowano, albo w warunkach, które są niedopasowane do potrzeb. W konsekwencji powinno się postawić jakieś warunki, którym to podlega. Oczywiście te warunki podstawowe to jest niezawodność układu, wiadomo, nie ma sprężonego powietrza, nie ma produkcji, to jest trwałość urządzeń, tak żeby nie ponosić zbyt dużych kosztów remontów kapitalnych takich sprężarek, energooszczędność, która tak naprawdę pochłania 70% kosztów podczas życia sprężarki, ekologia, żeby już i tak w niesprawnym procesie nie pogarszać sytuacji środowiska. Te kryteria trzeba wziąć pod uwagę, ale one również mają skutki. I tu musicie Państwo zbudować sobie strategię, trzymając z tyłu głowy myśl o tym, że jak nie ma powietrza, nie ma produkcji, no i co istotnego trzeba wziąć pod uwagę. Takim ważnym kryterium będzie ocena sytuacji, co się wydarzy, jeśli awarii ulegnie największa sprężarka w układzie. Czy pozostałe sprężarki są w stanie uciągnąć pracę zakładu? Jeśli tak, to w jakim procencie? Czy zakład jest na to przygotowany? Czy macie sprężarkę rezerwową? Czy macie miejsce na wpięcie sprężarki rezerwowej? Czy macie miejsce na serwisowanie sprężarki jakiejkolwiek? I czy macie scenariusz na taką sytuację, jeśli któraś z tych maszyn <clears throat> ulegnie awarii? Jeśli takiego pomysłu nie macie, oczywiście pomożemy, za chwilę powiem w jaki sposób. Natomiast jakby bardzo ważna rzecz, o której wspomniałem, czyli ten 20-letni wyrok, największe piętno odciśnie na zużyciu energii. I tutaj, jeżeli chodzi o dobór właściwej sprężarki, skupiamy się właśnie na tym aspekcie, żebyście Państwo dopasowali sprężarkę najlepiej do charakterystyki poboru. Widziałem bardzo wiele dobrych sprężarek, muszę powiedzieć też, że widziałem bardzo wiele źle dobranych, stąd myślę, że nasza pomoc może być dla Państwa użyteczna. O czym chcę powiedzieć? Chcę Państwu powiedzieć o tym, że pracujemy tak naprawdę w tej branży od lat 30. Dzięki doświadczeniu naszemu i doświadczeniu naszych dostawców możemy Państwu zaproponować dzisiaj przynajmniej dwa schematy doboru sprężarek, które będą uwzględniać niezawodność systemu, ale również jego energooszczędność. Możemy zbadać Państwa dzisiejszy system i w oparciu o ten system, w oparciu przynajmniej, jak wspominałem, o dwa algorytmy jesteśmy w stanie Państwu zasymulować, który ze scenariuszy będzie wypełniał te warunki, czyli niezawodność, energooszczędność i trwałość urządzeń. I takie działanie, muszę powiedzieć, pracując w tej branży lat 30, zawsze jak sprzedawałem jeszcze sprężarki, marzyłem o tym, żeby mieć takie narzędzie do właśnie doboru właściwych sprężarek. Dzisiaj na szczęście ich nie sprzedaję, ale mogę Państwu zaproponować właśnie usługę, która pomoże Wam bezpiecznie system dobrać i prowadzić go dalej energooszczędnie. Żeby coś więcej się dowiedzieć, niestety musimy się spotkać, czy online, czy bezpośrednio, do czego Państwa serdecznie zachęcam. Nasi konsultanci czekają na Państwa w 7bar.pl. Dziękuję bardzo, kłaniam się.